Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który zaczynam nagrywać po naszym powrocie ze świąt. Wczoraj wieczorem wróciliśmy od Karola rodziców i dzisiaj mieliśmy wracać już do takiej codzienności po tylu dniach przerwy i niestety mieliśmy dosyć nieprzyjemny poranek. Wstaliśmy sobie około godziny dziewiątej i Karol powiedział, że coś dziwnego dzieje się z jego brzuchem, jakby czuje lekki ból, powoli zaczyna mu coś tam jeździć i jakieś pięć minut później wylądował na kibelku, z którego nie wychodził chyba przez trzydzieści minut. Prawdopodobnie podczas świąt po naszej rodzince krążyła grypa jelitowa i my na początku o tym nie wiedzieliśmy, bo pierwsze objawy tak naprawdę zaczął mieć Jurek drugiego dnia świąt, bo też się nie najlepiej czuł, ale myśleliśmy, że jest to po soku. Pierwszego dnia świąt wieczorem wypił jakiś otwarty sok jabłkowy i myśleliśmy, że może on był jakiś stary i no wiecie, przez to ma jakieś tam nieprzyjemne dolegliwości, ale dzisiaj jak rano wstaliśmy i Karol ma dokładnie takie same objawy, no to mamy już potwierdzenie, że jest to jelitówka. Ja właśnie przyjechałam do apteki, zanim mnie rozłoży, żeby kupić nam jakieś leki, bo w domu nie mieliśmy nic, więc <sighs> nasz powrót ze świąt okazał się dosyć pechowy. Zanim jeszcze pójdę do apteki, to muszę zrobić mały research w necie, jakie leki powinnam kupić. Na pewno wiem, że muszę wziąć stoperan, muszę też wziąć nifuroksazyd, ale co dalej, nie mam pojęcia. Zapytajmy naszego wspaniałego przyjaciela, co nam poleci. Cześć!
Hey there, what's on your mind today?
Mów do mnie po polsku.
Jak mogę ci dzisiaj pomóc?
Karola rozłożyła grypa jelitowa i zastanawiam się, jakie leki powinnam mu kupić. Co mi polecisz?
Przykro mi słyszeć, że Karolowi dokucza grypa jelitowa. Najważniejsze jest nawadnianie, żeby zapobiec odwodnieniu.
O!
Możesz kupić elektrolity do rozpuszczenia w wodzie. Dobrze też, żeby unikał ciężkostrawnych potraw. Jeśli bóle brzucha są dokuczliwe, można rozważyć lekkie środki przeciwbólowe, ale najlepiej skonsultować to z lekarzem.
Okej, ja w takim razie mówię, żeby jeść lekkostrawnie. Co polecasz, żebyśmy zjedli na obiad?
Na obiad możecie spróbować lekkiego rosołu z ryżem lub delikatny bulion z warzywami. Ważne, żeby jedzenie było lekkostrawne i nie obciążające żołądka.
Rosół z ryżem? Ty serio myślisz, że ktoś je rosół z ryżem?
Tak, rosół z ryżem to dobry wybór. Jest lekkostrawny i pomaga nawodnić organizm.
Fujka! Jak można jeść rosół z ryżem? Nigdy czegoś takiego nie próbowałam, ale w sumie, czy to może być dobre? Nie mam zielonego pojęcia. Z takich mądrych rzeczy, które powiedział nam Chat G P T, to na pewno elektrolity, więc je dokładam do mojej listy. No i idę zrobić zakupy. No dobra, wszystkie leki kupione. Poza tym, co miałam na swojej liście, dorzuciłam jeszcze probiotyk, a właściwie to pani w aptece mi poleciła, żeby Karol też go brał, żeby te jelita jakoś tak spoko pracowały, ale zadzwonię jeszcze szybko do Karola, zapytać, jak się czuje, bo jak będzie w miarę okej, nie będę musiała od razu zawozić mu tych leków, to pojadę jeszcze na jakieś zakupy do sklepu spożywczego, żeby właśnie kupić tam coś na obiad, kupić tam coś na kolację, no i na śniadanie, bo w sumie jeszcze nic dzisiaj nie jedliśmy.
Halo?
Halo, jak tam żyjesz?
No jakoś tak walczę, żeby nie zwymiotować.
Mogę jeszcze pojechać do sklepu spożywczego, czy chcesz od razu leki?
Nie, no jedź, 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 no najwyżej sobie żygnę, nie?
Okej, mam całą armię leków, cztery różne opakowania.
Dobra, to jeszcze zakupy i dawaj, na chatę stąd.
Oj, ale głosik taki nie najlepszy.
No walka, jest walka, jeszcze wiesz, montuję film i walczę, żeby ten, żeby, żeby to zrobić, nie?
Dobra. Dobra, to ja jadę szybko do sklepu i wracam do domku, nie?
No. No dobra, dobra.
No to papa.
No hej.
Oj, widzowie, chyba jest nie najlepiej, więc szybka biedronka i powrót do domku.
Halo, dzień dobry, żyję?
Żyję, ale musiałem się położyć, bo zrobiło mi się zimno i tak się źle czułem, że mówię, nie, no muszę sobie chwilę odejść od kompa i poleżeć, nie?
Oj, ciężko, ciężko.
No, ciężko.
Nie wiem, czy ty zmontujesz ten film dzisiaj, Karol.
Zobaczymy, no daj mi te, te, daj mi te leki i zobaczymy, co będzie po nich, nie?
<laughs> Dobra, idę po nie. Z racji tego, że Karol ani nie wygląda, ani nie czuje się najlepiej, to dzisiejszy dzień na pewno będziemy musieli spędzić w domu i stwierdziłam, że wykorzystam ten czas na sprzątnięcie naszych świątecznych ozdób. My je w naszym mieszkaniu mamy już od początku grudnia i trochę nam się one już opatrzyły i znudziły, więc stwierdziłam, że jest to idealny czas, żeby tego wszystkiego się pozbyć. Przyszłam już do piwnicy, żeby wziąć wszystkie potrzebne rzeczy do zapakowania tych ozdób i tak, na pewno muszę wziąć wózeczek, żeby jakoś to wszystko przewieźć do góry, karton do choinki, pojemnik na bombki, drugi pojemnik, gdzie schowamy girlandy i właśnie jestem ciekawa, czy to wszystko się zmieści w te pojemniki, które mamy, ale za chwileczkę to sprawdzimy. Wózeczek na całe szczęście jest od razu z brzegu, więc z nim problemu najmniejszego nie będzie. Na wózeczek od razu ładuję już jeden pojemnik, ale z tego co widzę, to jest on cały wypełniony, więc jestem ciekawa, czy cokolwiek do niego wejdzie. Z tego co widzę, to tutaj jest karton na choinkę, a pod nim jest ten pojemnik, o który mi chodziło i mamy tutaj niżej jeszcze jakieś dwa, więc spróbuję je teraz wydostać i może je też wykorzystam. Niestety okazało się, że te dwa pojemniki, które udało mi się tam znaleźć, nie mają pokrywek, więc przeszukałam jeszcze piwnicę i udało mi się znaleźć taki zamykany pojemnik, ale w nim jest mnóstwo rzeczy, więc muszę to teraz opróżnić. I patrzcie w ogóle, jakie tutaj są skarby. Mamy tutaj na przykład książkę ekipy i jestem mega ciekawa, z którego ona jest roku. Czy gdzieś będzie taka informacja? Chyba nie, nigdzie nie widzę. Ciekawe, ile ta książka jest warta teraz i czy za kilka lat jej wartość wzrośnie. Musimy ją na pewno zostawić. Przeszukując to pudełko dalej, udało mi się znaleźć też książkę Wersow, książkę Sylwii Lipki, puzzle ekipy, perfumy Teamu X. Jezu, ja w ogóle zapomniałam, że coś takiego istniało. Dobra, wszystkie te ciekawe rzeczy przyłożyłam do innego pojemnika, więc mamy jeden zamykany pojemnik, który na pewno nam się przyda do tych zielonych girland, które mamy w kuchni. Jeszcze tylko karton na choinkę i możemy jechać wózeczkiem do góry. Okej, wszystko zapakowane, więc można <laughs> jechać do góry. Mam nadzieję, że ten karton mi nie spadnie po drodze. Trzymajcie kciuki. Dobra, wszystko z choinki zdjęte, choinka jest złożona, więc teraz czas ją rozłożyć. Wychodź! Czy sobie nogą pomóc? O, Jezu, ile tutaj wszędzie jest tego brokatu. Ale teraz najgorsza część, czyli wyjęcie tych nóżek. Udało się. Kurde, Karola siła by się teraz tutaj przydała. Mamy to. Choinka spakowana. Dobra, zdjęłam już nasze trzy gwiazdy z góry i powiem wam, że pomimo tego, że mają one chyba już trzy albo cztery lata, to dalej wyglądają tak ładnie, że zostawiam je na następny rok. Ich składanie w sumie jest mega łatwe, bo wystarczy, że robimy coś takiego i gotowe. Właśnie zauważyłam, że naszemu reniferkowi znowu odpadł róg. On już kiedyś miał go strąconego i Karol przykleił na kropelkę i chyba ta kropelka puściła, więc za rok będziemy musieli zrobić małą reanimację. Dzisiaj już mi się tego nie chce robić, bo ja i kropelka to jest bardzo złe połączenie. Kiedyś sobie skleiłam dwa palce, <laughs> więc reniferek poczeka do następnego roku.
No dobra, szafka pod telewizorem sprzątnięta, stół sprzątnięty, więc teraz została mi już tylko girlanda. Okej, girlanda ściągnięta, także wszystkie świąteczne rzeczy mamy już sprzątnięte. No więc moi drodzy, święta, święta i po świętach oficjalnie wszystko jest sprzątnięte. Teraz muszę tylko odkurzyć cały ten brokat, wytrzeć wszystkie szafki z tego brokatu i poustawiać nasze standardowe ozdoby. Ale zanim to, to pójdę zobaczyć, jak się czuje Karol, bo przed chwilą poszedł do sypialni i stwierdził jednak, że chyba nie montuje swojego filmu, bo no nie najlepiej się czuje. Halo, żyjesz?
Zimno mi. <laughs> Nie, no kurde, czemu ja jestem chory?
Fajne kadry.
Nienawidzę być chorym. W sensie było już lepiej i nagle, wiesz, zrobiło mi się mega zimno. Musiałem tutaj przyjść, wziąłem sobie w razie czego miskę, bo nie wiem, jak to się skończy.
Ścięło cię po prostu nagle.
No, ściągnę.
Biszkopciki?
Nie, nie chcę nic do jedzenia.
Nic, zero.
Jak myślę o jedzeniu, to mi się cofa, więc nie ma opcji.
Herbatka miętowa.
Też już mi się nie chce.
Guma do żucia.
Też nie. Daj mi tylko wodę i...
Wodę masz obok.
A, no to git, to jakoś przeżyję.
To proszę pić, żeby się nie odwodnić.
No, już nie ma świąt u nas?
Nie ma świąt. Jadę właśnie do piwnicy wszystko zawieźć.
Nie, może zostawić, to jutro to wywiozę.
No co ty, dam radę.
Dobra.
Nara.
Eee.
Po dłuższej chwili, jak możecie zauważyć, nasz salon jest już ogarnięty. Wymieniłam podkładki na te standardowe. Pod telewizorem też postawiłam te rzeczy, które mieliśmy. Tam w rogu tylko powinien być nasz kwiatek, ale niestety ja nie dam rady go sama przełożyć, a no nie chcę też męczyć Karola, więc na razie zostaje gwiazda betlejemska. Ale mam wrażenie, że jak nie ma tych ozdób, to ten salon wydaje się o wiele większy i taki bardziej czysty, bardziej przejrzysty, więc no w sumie dobrze, że tych ozdób już się pozbyliśmy.
Dzień dobry widzowie, witam was kolejnego dnia. Tym razem ja wziąłem na chwilę kamerę, bo Natalia leży dalej w piżamach pod kocem. Nie wiem, o której ona się ogarnie, więc stwierdziłem, że sam zrobię wam update. I ogólnie, jak widzicie, po około dwudziestu czterech godzinach wszystko wskazuje na to, że oficjalnie wyzdrowiałem. Wczorajszy dzień był ciężki, bo praktycznie od godziny jedenastej do tak naprawdę drugiej w nocy źle się czułem. Miałem nudności i po południu pojawiła mi się też gorączka. Najpierw było to tam jakieś trzydzieści siedem i coś, później chyba właśnie około północy w piku miałem trzydzieści osiem i trzy stopnie gorączki.
O drugiej czterdzieści w nocy.
O drugiej czterdzieści w nocy to było? Nie, już straciłem poczucie czasu wczoraj, ale wszystko wskazuje na to, że była to taka, wiecie, zwykła jednodniowa jelitówka, ale mimo tego taki jeden dzień naprawdę potrafi zmienić myślenie, bo wczoraj przez taką, wiecie, głupią chorobę uświadomiłem sobie, jak ważne jest zdrowie. W sensie to, co każdy mówi, że jeśli jest zdrowie, to całą resztę da się ogarnąć, to prawda. Wczoraj ponownie się o tym przekonałem, bo no w sumie dawno już nie byłem chory, nie?
Mhm.
Dzisiaj obserwujemy Natalię, sprawdzamy, jak ona się czuje. Jak jest? Jest git?
Spoko.
Natalia mówi, że jest spoko, mam nadzieję, że jej nie zaraziłem, ale myślę, że kolejne dwadzieścia cztery godziny mogą być dla niej kluczowe. Z racji tego, że już dobrze się czuję, ogarnę trochę mieszkanie, bo no generalnie, o, jak widzicie, tam są jakieś biszkopty w ogóle. Wczoraj totalnie nic nie jadłem, wziąłem gryza biszkopta, więcej nie mogłem, wypiłem w sumie kisiel i łącznie zjadłem może pół bagietki, to jest wszystko, zjadłem przez cały wczorajszy dzień, dzisiaj już jest trochę lepiej. O, tutaj też obok łóżka, jak widzicie, jest miska, ale ostatecznie Nie przydała się, na szczęście, nie wymiotowałem. No ale powoli trzeba to wszystko ogarnąć, trzeba też zmienić pościel, bo wczoraj przeleżałem w tym łóżku cały dzień. No i wiecie, fajnie byłoby wymienić pościel, mimo tego, że zmienialiśmy ją po przyjeździe, czyli dosłownie była ona jeden dzień, ale no wiecie, jak to jest w chorobie. Nie ma sensu spać jakby na tej samej pościeli, lepiej ją wymienić. O, tutaj też termometr, którym wczoraj mierzyłem temperaturę. W sumie wiecie co, zmierzę sobie, zobaczę teraz ile mam, bo czuję się dobrze, ale wiecie, zawsze jeszcze warto to sprawdzić i jak zmierzę temperaturę, to w końcu będę mógł pójść na ochronę, bo od dwóch dni leży tam paczka z ciekawą rzeczą, którą razem z Natalią zamówiliśmy. Za chwilę pokażę wam, co to jest, tylko muszę pójść najpierw do piwnicy po wózeczek, bo może to być dość ciężkie, ale tak jak mówię, najpierw sprawdźmy, ile będę miał stopni. O, trzydzieści pięć i trzy. Widzę, że teraz lecę ostro w dół i teraz z kolei zastanawiam się, czy to nie jest trochę za mało, ale ja ogólnie tak mam, że moja taka domyślna temperatura to nie jest trzydzieści sześć i sześć, tylko bardziej trzydzieści pięć i coś. Chociaż mam też pewne wątpliwości, czy ten termometr na pewno dobrze działa. Kojarzę, że mamy chyba jakiś nowszy, taki zielony gdzieś w kuchni, więc czekajcie, spróbuję go znaleźć, zmierzę sobie tym drugim i zobaczymy, czy on pokaże to samo. Dobra, znalazłem. Ten jest o wiele nowszy, on był użyty może raz albo dwa, więc wydaje mi się, że będzie bardziej wiarygodny, ale wsadzę sobie te dwa termometry pod dwie pachy naraz, żeby zobaczyć, czy po prostu pokażą to samo. Oho, zielony już pika. trzydzieści pięć i sześć. Ten mierzy? Mierzy. Co tak długo? O, dobra, ten też pika. trzydzieści pięć i siedem, więc jednak działa dobrze. Byłem właśnie na ochronie i przywiozłem nasz nowy gadżet, czyli domową bieżnię. Tak właściwie to domowego walking pada, bo on tam ma prędkość maksymalną chyba dwanaście na godzinę. Poza samym walking padem mamy też matę, na której on będzie stał. Póki co za wiele nie widzicie, bo wszystko jest w kartonie, ale zaraz pokażemy wam, jak to wygląda po złożeniu.
Rozłożyliśmy już naszą bieżnię i powiem wam, że jestem w szoku, jaka ona jest ładna.
No, bardzo ładnie wygląda. W ogóle jest taka jakaś taka smukła, nie? Fajna.
Taka malutka, ale uwaga, trzeba ją przetestować. Nie wiem, jak ją odpalić.
Yy, nie wiem, czy z pilota da się, chyba musisz tutaj nacisnąć. O, dobra. Ona też ma, jak widzicie, wyświetlacz tutaj na dole. On jest bardzo mały, ale jest też do niej dedykowana aplikacja, na której macie trochę więcej informacji i tak to mniej więcej wygląda. Jak?
Zarąbista jest! Chociaż jak jestem na boso, to czuję łączenie tej bieżni, bo ona jest jakby składana na pół.
Tak, dokładnie. Ją się jakby składa, żeby mniej miejsca jakby potem, wiecie, zajmowała.
Wydaje mi się, że w butach totalnie nie będzie tego czuć, ale jest mega cichutka też.
No, ogólnie jako dobrzy sąsiedzi kupiliśmy też matę wygłuszającą, żeby, wiecie, nie hałasować sąsiadom na dole, jak będziemy chodzili i faktycznie ona jest tak cicha, że wydaje mi się, że oni totalnie nic nie słyszą.
Jest o wiele ciszej niż na siłowni.
No.
Siłowniowe bieżnie są o wiele głośniejsze. Ej, ja jestem mega zajarana.
No to teraz nic, tylko chodzić. Nowy rok, nowi my, nie?
No właśnie, nowe postanowienia.
Tylko Natix buty proponuję założyć, bo chodzenie bez butów to raczej tak średnio.
I zmienić spodnie, bo zaraz jak mi się wkręcą, to będzie grubo.
No właśnie. To nie będzie fajnie. Dobra, to ty się idź przebieraj, a ja idę robić mój film, bo wczoraj, widzowie, byłem tak nieprzytomny i tak zmęczony życiem, że nie wyrobiłem się z moim filmem. Powinien wlecieć wczoraj, nie wleciał, więc no dzisiaj już musi.
Ja w ogóle jestem tak niewyspana, bo Karol w nocy miał taką akcję z tą gorączką. Położyłam się w ogóle spać po drugiej, później pobudkę mieliśmy o drugiej trzydzieści, po czwartej i tak cały czas.
A ja jestem mega wyspany, bo ja spałem w trakcie dnia z pięć godzin.
A ja nie.
No dobra, nie ma co. To ty sobie tutaj ogarnij, a ja idę montować.
Dobra, ja właśnie kończę swój pierwszy trening, prawie półtorej godziny na tej bieżni.
Nice! Ile kilosów? Prawie osiem i pół, tak?
Tak.
Ej, ładnie!
Ja w ogóle od jakiegoś czasu nie biegam na bieżni, tylko chodzę, bo przeczytałam sobie i w sumie wyliczyłam swoje optymalne tętno do chudnięcia. I jest ono w przedziale między osiemdziesiąt dziewięć a sto trzydzieści pięć, więc teraz bardzo tego pilnuję.
A ile masz teraz?
sto trzydzieści sześć.
No to przekroczyłaś właśnie o jeden, ale...
Jeden!
Nie no, ale jak bieżnia ogólnie?
Mega spoko. Trochę czuć to łączenie, ale nie przeszkadza.
Okej.
Zastanawiam się tylko, czy sąsiedzi tego nie słyszą, bo na początku myślałam, że jest cichutka, ale jak odpaliłam telewizor, to musiałam odpalić na sześćdziesiąt, żeby cokolwiek słyszeć.
No mamy tą matę wygłuszającą, mi się wydaje, że ona trochę daje.
A ty już siebie słyszysz?
Słyszę, no, ale nie jakoś bardzo.
Okej, no mi się wydaje, że ty słyszysz kroki, ale na dole chyba tego nie słychać.
Tak. No nie, zobaczymy, no jak przyjdą sąsiedzi, będą się skarżyli, to... No nie wiem, to będziemy musieli jakoś rozwiązać ten problem, ale póki co nikt jeszcze nie pukał, nie dzwonił, więc jest luz.
O, jeszcze minutka i koniec. No dzień dobry, witam was dwa dni później, czyli trzydziestego pierwszego grudnia. Dzisiaj mamy Sylwester i wszystko wskazuje na to, że będzie to najnudniejszy Sylwester w naszym życiu. Niestety choroba jeszcze nie odpuszcza. Karol na całe szczęście czuje się już dobrze, wszystko mu przeszło, ale ja odczuwam wszystkie objawy z jednodniowym opóźnieniem. Karola wczoraj mega bolała głowa i ja dzisiaj dokładnie przeżywam to samo. Tak mnie boli tutaj wszystko. Normalnie czuję się tak, jakby głowa miała mi zaraz wybuchnąć. Jakby gorączki nie mam, na kibelek nie biegam, nic mi nie dolega, tylko właśnie mam strasznie ciężką głowę. Karol miał wczoraj dokładnie tak samo, więc wszystko wskazuje na to, że jutro powinnam być już w pełni zdrowa, ale no z racji tego, że dzisiaj jeszcze nie czuję się najlepiej, to stwierdziliśmy, że Sylwestra właśnie spędzimy we dwójkę w domu przed telewizorem. Ale pomyślałam, że skoro będziemy siedzieli w domu, to przygotujemy sobie jakąś kolację i Karol, co możemy zrobić fajnego do jedzenia?
Nie wiem.
Ja mam taką listę na Thermomixie dodaną na Cookidoo pod tytułem imprezy i może tam coś znajdziemy fajnego.
Mam odpaloną tą zakładkę imprezy i co my tu mamy? Małpi chlebek a la pizza.
O, to jest dobre, kiedyś to robiliśmy. Jaka mina, o Boże!
Kurde, jeszcze po tej chorobie tak nie do końca, patrząc na jedzenie, mam na wszystko ochotę. O, kurczak ze śmietaną, butter chicken może, ale nie no, indyjskie jedliśmy niedawno.
No, indyjskie jest super po takiej chorobie.
Kurczak po cygańsku, kurczak w sosie paprykowym.
Poczekaj, jedliśmy wczoraj na obiad.
A kepsik, jakbyśmy zrobili swojego kebaba?
Kebab na Sylwestra? Dziwnie! Coś innego.
O! Pizza turecka lahmacun.
To jest ta, którą kiedyś robiliśmy.
Tak, ona była chyba, czekaj, ona była z wołowiną?
Tak, ona była przepyszna.
Ty, to może to zjemy.
Dobra, możemy to zjeść, tylko ty musisz jechać na zakupy.
Sam?
Sam.
Wiesz, co się będzie działo dzisiaj w sklepach?
<laughs> Wiem. Dlatego jest mi bardzo przykro, że nie mogę z tobą jechać.
Mhm, ale czekaj, masz gorączkę?
Nie mam, ale boli mnie głowa, więc...
Dobra, no pojadę sam, właśnie jeszcze muszę pojechać do paczkomatu, bo czekają tam widzowie dwie paczki do odebrania. Ty, do której są sklepy, bo jest prawie czternasta.
Chyba do szesnastej?
Dobra, to ja się muszę zbierać w takim razie.
Ej, Karol, ale pijemy coś dzisiaj, czy taki sylwester bezalkoholowy robimy?
Nie wiem, no a jak chcemy? Boję jeszcze trochę chyba.
<laughs> Boisz się?
<laughs> No.
To może chociaż jakieś chipsy sobie kupmy na Sylwestra.
Okej, no nie, no jakieś przekąski możemy kupić, no ale ja bym nie pił, bo wiesz, nie, nie wiem jak to się zakończy, nie? Z moim żołądkiem jeszcze.
Okej. W ogóle powoli nam się kończą już w naszej szufladzie zapasy Sweet Planet i pierwszy raz od chyba dwóch lat będziemy kupowali normalnie słodycze w sklepie.
No. Takie zwykłe chipsy, ja już nie pamiętam, serio, nie pamiętam jak smakują zwykłe chipsy, tak dawno nie jedliśmy.
Takie zwykłe rzeczy. No naprawdę, cały czas jedliśmy same takie, wiecie, jakieś azjatyckie, o smaku...
Dobra.
No właśnie, o jakim smaku?
No mega dziwnych.
Jakieś curry, masala tatka właśnie, nie?
No więc no...
G- o smaku grochu.
A dobra, Natix, ja muszę jechać, bo jest czternasta seria, zaraz nie dorobię.
Dobra, to ja ci robię listę i do zobaczenia, życzę ci powodzenia, bo no zakupy dzisiaj na pewno nie będą łatwe.
Mój wypad do miasta zacząłem od paczkomatu i jak widzicie odebrałem już dwie przesyłki, które, co ciekawe, są jeszcze związane ze świętami. W tej paczce znajduje się wymieniony prezent od Natalii rodziców, bo jak oglądaliście poprzedniego vloga, to wiecie, że dostałem od nich pasek, który niestety był za krótki, więc tutaj jest dokładnie ten sam pasek, tyle tylko, że o rozmiar większy. A w drugiej paczce znajduje się rzecz, którą miałem na swojej liście do Mikołaja, bo zrobiłem taką listę, żeby wiecie, Natalia miała trochę łatwiej z prezentem dla mnie, ale ostatecznie Natalia wybrała z tej listy zupełnie inne rzeczy. Tego akurat od Mikołaja nie dostałem, a bardzo to chciałem, więc stwierdziłem, że zamówię sobie sam. No i właśnie jest to rzecz, która mam nadzieję rozwiąże jeden z moich problemów, z którym od jakiegoś czasu się borykam, ale czy faktycznie tak będzie, przekonamy się w domu, jak to otworzę, a póki co, z racji tego, że jestem pod Lidlem, biorę moją siatę na zakupy i idę do środka, chociaż patrząc na to, ile na parkingu przed Lidlem jest samochodów, ja obawiam się, że będą to jedne z najdłuższych zakupów w tym roku. No dobra, moje zakupy póki co wyglądają tak. W ogóle wziąłem wózek zamiast koszyka, bo myślałem, że będzie tego dużo więcej, ale wcale nie ma tych zakupów jakoś mega dużo. Na Sylwka wziąłem pod siebie Lejsy, Maxy, Strongi, których dawno nie jadłem. W sumie nie wiem, czy po ostatnich moich akcjach żołądkowych to jest dobry pomysł, ale spróbujemy, zobaczymy. Dla Natalii też wziąłem klasyczny oven baked. No i w sumie mogę już lecieć z tym wszystkim do kasy. No dobra, wróciłem do samochodu, nie było jednak aż tak źle, jak myślałem, że będzie. Poszło całkiem sprawnie, chociaż nie udało się kupić wszystkiego, bo no dużo rzeczy było już wyprzedanych. Nie kupiłem cytryny, rukoli, kostek do kibla i czegoś jeszcze, ale nie pamiętam czego, mam to na liście, więc jadę do kolejnego Lidla albo do Biedry. Do Biedry, bo muszę kupić jeszcze szynkę promeńską, o, przypomniało mi się. No i wtedy wydaje mi się, będę miał już wszystko. W ogóle powiem wam, że przez tą chorobę i przez to, że dzisiaj nic totalnie z Natalią nie robimy, jakoś nie czuję tego Sylwestra, w sensie zawsze co roku była taka, wiecie, lekka ekscytacja, że tutaj jakiś nowy rok, że coś się kończy, coś zaczyna, a w tym roku, nie wiem, mam wrażenie, jakby to był totalnie normalny, zwyczajny dzień. Z jednej strony to spoko, no bo umówmy się, nie trzeba co roku robić nie wiadomo co na tego Sylwestra, ale z drugiej strony Trochę dziwnie patrzeć, jak wiecie, gdzieś tam na Instagramie czy coś, wszyscy się szykują, ogarniają, a my z Natalią jedyne co będziemy robili to, nie wiem, przygotowywali sobie chyba herbatę i wybierali co obejrzeć na telewizorze. No niestety, z czterech brakujących rzeczy udało się kupić tylko dwie, czyli rukole i kostki do kibla, nie mam jeszcze szynki parmeńskiej i cytryny, więc ja pokręcę się jeszcze chwilę po mieście i spróbuję dokupić to, czego nam brakuje, chociaż wydaje mi się, że łatwo nie będzie. Dlatego trzymajcie kciuki i widzimy się w domu.
Ja nie mogę widzowie, ja myślałam, że Karol już zaginął na mieście. Wiesz, ile cię nie było? Dwie i pół godziny. Dwie i pół godziny zakupy w Lidlu.
Ale ja nie byłem tylko w Lidlu.
A gdzie jeszcze byłeś?
Pokrążyłem sobie po mieście, nie no, byłem w Decathlonie kupić rzeczy do mojego odcinka, tak już wam widzowie nie pokazywałem. Byłem jeszcze w Leclercu.
Okej. O, kupiłeś zimne ognie?
O, no właśnie, kupiłem zimne ognie, w ogóle widzowie mi sprzedawali, pozdrawiam.
Fajne. Ostre.
Są też dla ciebie inne, wiedziałem, te są dla mnie.
O. O, prosto z pieca, ale dawno ich nie jadłam. O matko.
No. Patrz, kostki do kibla, cyk.
O, fa- fajny unboxing. Malinki też już mega dawno nie jadłam.
Dobra, czekaj Natix, ja wstawiam airfryera.
Kupiłeś takie mini szampaniki?
No, fajne, nie?
Fajne! Czy jednak trochę alkoholu będzie? Ile to ma procent? siedem i pół.
No, sponiewiera.
Dzisiaj mocny wieczór. Ale w ogóle, jak byłeś na zakupach, to oglądałam sobie nasze filmy sylwestrowe i takie z podsumowania roku z zeszłych lat. I wiesz, że dwa lata temu też byliśmy chorzy i siedzieliśmy w domu?
No. Serio?
Tak, ty miałeś trzydzieści osiem stopni gorączki wtedy.
Ty, to o co chodzi, że ja zawsze na koniec roku choruję jakoś?
Nie wiem, jakaś klątwa. Wtedy siedzieliśmy też w domu i piliśmy Teraflu. Tak wyglądała nasza imprezka sylwestrowa.
W ogóle musimy znaleźć gdzieś miejsce w domu na airfryera, bo my za każdym razem jak go użyjemy, wynosimy go do piwnicy, w sensie ja to robię, ale mi się już nie chce, Natalia, my tak często tego używamy, że musimy gdzieś znaleźć w domu na to miejsce, chociaż to jest tak duże, że...
Wczoraj też używaliśmy.
No.
Wczoraj zaniosłeś i dzisiaj znowu wrócił.
Nie, no to jest masakra. Na blacie tak głupio, żeby to stało.
A nad lodówką się nie zmieści, nie? Bo tam jest przedziałka.
No. Dobra, trzeba będzie ogarnąć to, ale czekaj, podłączam, bo dzisiaj w ogóle nie mówiliśmy widzom. Jemy bataty z szarmą.
Czarną.
No właśnie.
Idziemy robić obiadek, bo już jestem taka głodna, że masakra.
To dawaj, bo jeszcze unboxing paczek moich.
A, no dobra, no to wstawmy frytki, kurczaka i wtedy zrobimy unboxing.
O, to może ty się tym zajmij, a ja zrobię unboxing. Co dla widza szybko? Super pomysł. <laughs> Nie no, bo się nie mogę doczekać już.
Super. Dobra.
Dobra, zacznijmy sobie od paska, który już widziałem, ale który teraz powinien być w końcu dobry na mnie. Wygląda on mniej więcej... Tak, no jest generalnie cały czarny, to jest logo Hugo, ale czekajcie, sprawdźmy, czy na długość będzie dobry. Trochę dziwnie to wygląda, wiem, sorry, ale <laughs> muszę przymierzyć. Uwaga Natix, chwila prawdy. No, ten jest git.
Pokaż, jak wygląda. No, fajny.
Spoko?
Ładny, no.
Dobra, jest git. Podziękowanie jeszcze raz dla teściów, bo pewnie to oglądają, ale w ogóle Natalia, ile ja w tym pasku przechodziłem, to jest jakiś hit. Z dwa lata.
On jest tak zajechany.
Dzień w dzień. No jest zajechany. On był z Lewisa, ale no jak widzicie, skórka tutaj ma już lekko dosyć. Generalnie, jeśli oglądacie vlogi Natalii od dłuższego czasu, to wiecie, że ja mam ogromny problem z moimi kluczami. Natalia, weź pokaż.
Tak. Karol ma milion kluczy.
Jest masakra.
Ale właśnie chciałam powiedzieć, że jak Karol zobaczył ten produkt w necie, to oszalał na jego punkcie.
No.
Cały czas o nim mówił.
Ja liczyłem, że ja dostanę go na Mikołaja. Nie, do, nie dostałem go, co prawda dostałem inne fajne prezenty, ale to jest, widzowie, organizer do kluczy, bo jak widzicie, ja kluczy mam całe mnóstwo. Po pierwsze, mega źle te klucze wyglądają w spodniach, jak wiecie, są takie w każdą stronę poodwracane, a po drugie, Odkąd mamy Mercedesa, to co chwilę przez przypadek otwieram bagażnik, bo któryś klucz, wiecie, wciska ten przycisk od otwierania bagażnika, więc stwierdziłem, że taki organizer do kluczy to może być fajna sprawa, tylko czekajcie, jak to powinno działać? A, dobra, to się odkręca. Na razie nie będę odrywał metki. Generalnie to jest podobno na siedem kluczy, więc z tego co liczyłem powinno wystarczyć. Ja pierdzielę. Nie no, nie gadaj.
Pierwszy już się nie mieści?
Widzowie, widzicie to prostokątne oczko? Tak, ono niestety jest zbyt małe, przez co nie mogę jakby nabić to na ten organizer. Ja pierdzielę, no nie gadaj.
Fajnie było, Karol, co?
Nie no, powiem wam, że nie jestem zadowolony. Nie chcę wam pokazywać, jak to wygląda, bo widzielibyście nasze klucze, a nie powinno się jakby pokazywać kluczy nawet na nagraniach, ale no nie jest to to, co myślałem, że będzie, więc zakup nie do końca udany, chociaż jeszcze się pobawię, jeszcze spróbuję to jakoś tam poukładać, ale nie wiem, czy to się uda.
Obiadek gotowy i powiem wam, że jestem mega ciekawa, jak te bataty będą smakowały, bo ja z batatami mam taki problem, że w knajpach mi smakują, bo są takie mocno przypieczone, a z piekarnika wychodzą takie mega gumowe. Mmm, mega chrupią.
No.
Dobre.
Słychać, że są takie mega chrupiące.
Do tego pyszny majonezik truflowy z Biedronki, on jest w ogóle taki pyszny, że jak będzie to koniecznie kupcie i spróbujcie, bo naprawdę jest dziesięć na dziesięć. Mega dobry obiadek, my idziemy jeść i odezwiemy się do was zaraz po obiedzie. Z racji tego, że jest to ostatni odcinek, który nagrywamy w tym roku, to stwierdziliśmy, że zrobimy takie małe podsumowanie. Nie będziemy pokazywali zdjęć, nie będziemy analizowali każdego miesiąca, tylko powiemy w sumie kilka słów od siebie.
No generalnie ja bym zaczął od tego, że na początku roku wrzuciliśmy film, w którym mówiliśmy o naszych postanowieniach i takie...
Tak. Tam mieliśmy takie trzy główne cele.
Tak, dom.
Dom, dziecko i Mauritius.
O sytuacji z domem tak naprawdę wiecie, no myślę, że w przyszłym roku dużo się też tutaj w tej kwestii wyjaśni. Na Mauritius zdążymy jeszcze polecieć, no a dziecko też przyjdzie czas na dziecko.
Też przyjdzie czas. Prywatnie ten rok dla nas nie był najlepszy, wydarzyło się dużo przykrych sytuacji, ale jeżeli chodzi o nasze kanały, no to to był naprawdę super rok.
Tak, no jakby to był kolejny bardzo dobry, a w sumie nawet chyba najlepszy rok, jeśli chodzi o nasze kanały.
Tak.
Szczerze,
Wydaje mi się, że bardzo się rozwinęły. Czuliśmy też takie wasze wsparcie właśnie w tych trudnych sytuacjach, jak ogłaszaliśmy sytuację z domem, jak ogłaszaliśmy zamknięcie sklepu, to dostaliśmy tyle ciepłych wiadomości od was, że byliśmy w szoku.
no... No... Jakby liczby liczbami, to, że one rosną z roku na rok bardzo nas cieszy. Ja zastanawiam się, jak długo to jeszcze potrwa, bo ja jestem już na YouTubie dwanaście lat, a tak naprawdę każdy kolejny rok jest coraz lepszy.
Jest coraz lepszy, no.
No w końcu musi być przełamanie, póki co jeszcze ono nie nastąpiło, mam nadzieję, że w kolejnym roku dalej będzie tak dobrze. Nie musi być lepiej, wystarczy, że będzie tak samo fajnie jak jest teraz, ale jakby poza tymi liczbami bardziej cieszy nas to, że coraz bardziej czujemy, że jakby się zżywamy z wami, w sensie...
Tak, jak was spotykamy na mieście, to wy dopytujecie na przykład o sytuację prywatnej i takie, no...
No... Widać też, że jesteście na, na bieżąco, nie?
Tak!
Często ze wszystkim, więc to nas bardzo cieszy.
Właśnie wydaje mi się, że bardzo duży wpływ mają na to vlogi, które nagrywamy.
Tak, no zdecydowanie, no bo jakby mój kanał jest challenge'owy, więc jakby...
Tam nie macie okazji poznać nas prywatnie.
Tak, jakby tą okazję macie właśnie tutaj na tym kanale, więc bardzo się cieszymy, że nas oglądacie, że śledzicie to, co robimy i że no jak coś się u nas dzieje, to możemy wam powiedzieć. Zarówno o tych dobrych, jak i o tych złych rzeczach.
Tak.
Mam nadzieję, że w kolejnym roku dalej, tak, dalej będziecie nas śledzili, a że te rzeczy prywatne się po prostu wyprostują.
Wszystko się wyrówna, tak?
No i co, życzymy wam wszystkiego dobrego w tym dwa tysiące dwudziestym piątym.
Dokładnie, życzymy wam, żeby wasze cele się spełniły, żebyście wytrwali w swoich postanowieniach, bo to nie jest łatwe.
Tak jest. Chociaż też nie narzucajcie sobie zbyt dużej presji, bo to wiecie, też nie o to chodzi. Warto mieć te postanowienia, ale...
Małe ustępstwa sobie od nich robić.
Tak, jak coś pójdzie nie tak, to nie przejmujcie się, to nie będzie koniec świata.
No i co, na tym kończymy ten odcinek.
No, kończymy, bo...
Dziękujemy wam za wszystko i
Ja teraz idę montować tego vloga, zrobić miniaturkę, żeby chociaż Sylwestra, w sensie tą godzinę, e, tak, spędzić przed telewizorem, może gdzieś tam wyskoczymy jeszcze, ale już tego nie będziemy nagrywali, bo jakby ten film wlatuje jutro, więc musimy zdążyć go zrobić, więc dziękujemy, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, świętujcie i nara!
spędzić przed telewizorem.